Cześć! W tym odcinku pokażę, w jaki sposób zamówić dodatkowy pakiet TV na przykładzie pakietu Canal Plus Prestige z umową na 24 miesiące za pomocą dosłownie kilku kliknięć w dekoderze. Nie musisz w tym celu dzwonić na infolinię czy iść do salonu Orange. Usiądź wygodnie na kanapie w swoim salonie i weź pilota do ręki. Zanim zaczniesz, przygotuj tylko kod dostępu do telewizji Orange. Jest to kod ustawiony podczas pierwszej instalacji dekodera. Jeśli go nie pamiętasz, możesz go zresetować. O tym, jak to zrobić, mówiliśmy w innym filmie. Link do niego znajdziesz w opisie tego odcinka. Do zamawiania pakietów można przejść bezpośrednio z menu dekodera, wybierając kafelek, dokup pakiet lub wchodząc na kanał, który chcemy obejrzeć. W moim przypadku będzie to Canal Plus Family HD. Na ekranie pojawi się informacja, że jest on dostępny w pakiecie Canal Plus Prestige, więc aktywując go uzyskuję dostęp również do pozostałych kanałów. Wybieram opcję Dowiedz się więcej, przechodzę do zakładki Zamów teraz i wybieram Przejdź do zamówienia. Informacje o opłatach za pakiety dodatkowe znajdują się na górze ekranu oraz w dołączonych dokumentach. Wciskając przycisk I na pilocie można zapoznać się z dokumentami, jak na przykład regulamin i cennik. Teraz wybieram Przejdź do zamówienia. Wyświetli się umowa. Zapoznaję się z nią, wciskam na pilocie strzałkę w prawo i akceptuję umowę, aby przejść dalej. Kolejnym krokiem będzie potwierdzenie zamówienia. Od razu podstawi się mój adres e-mail, na który otrzymam potwierdzenie i podsumowanie zamówienia. Oczywiście ten adres mogę jednorazowo zmienić. W kolejne pole wpisuję wspomniany wcześniej kod dostępu, zaznaczam pole Wyrażam zgodę i potwierdzam zamówienie. Gotowe! Pakiet zamówiony. Powinien być dostępny w ciągu kilku minut. Maksymalnie w wyjątkowych sytuacjach do 24 godzin. Jeżeli interesują Cię też inne kanały, to wybierz opcję Zobacz dostępne pakiety. I jeszcze jedna ciekawa rzecz. W sekcji Hity znajdziesz polecane filmy i programy wraz z informacją, kiedy i na jakim kanale będą emitowane. Po wybraniu interesującej pozycji wyświetli się dodatkowy opis. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia.